Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.
Żebyś też pół siana miał, miał, wciąż miał, żebyś te PDG hity brał.
Nie mamy w Polsce wielu rapowych kolęd. Może z okazji świąt warto przypomnieć stary, dobry poznański numer. Mega świąteczny. Cała banda, wszyscy razem. Wyobraźcie sobie, że otwieracie drzwi, a tam tacy kolędnicy. Co prawda nie jest to typowo świąteczny numer, ale na pewno jeden z bardziej zimowych rapowych numerów w naszym kraju. Mróz to jeden z najbardziej oryginalnych numerów Tedego, podgrzany ostatnio mocno przez powrót espeort 2021. Tu grany na żywo w Katowicach. 20-letni numer, a nadal buja, sami przyznacie.
Chrystusie rodzi nas oswobodzi, anieli grają.
No i na koniec tego zestawienia creme de la creme. Cóż za interpretacja, cóż za wykonanie. Święta bez tego filmu są w zasadzie jak święta bez Kevina. To jest scena, to jest rap. Hej, kolenda!
Maryja Panna dzieciątko piastuje.
Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.